Węzeł Albright, czyli Albright Knot. Pozwala na połączenie ze sobą dwóch żyłek wędkarskich. Ułóżmy sobie tą pierwszą, jedną z, jedną z żywek, na przykład nazwijmy ją pierwszą, tą zieloną, w taki oto sposób, żeby tworzyła takie tutaj kolanko. Tak będzie nam łatwiej się nauczyć tego węzła. Drugą linkę przekładamy. Nad tą pierwszą wyprowadzamy ją pod spodem. I tworzymy tutaj taką podwójną, podłużną pętlę. Ja sobie tu przycisnę, żeby miał wolną rękę. I teraz naszą pierwszą linką, tą zieloną, okręcamy, okręcamy tą. Linkę drugą. Zróbmy tak kilka razy, żeby węzeł był w miarę mocny. Raz. Mi się tu nie chce poddać to wszystko od by Następnym razem poszła łatwiej. I jeszcze kilka razy. Dwa no, jeszcze raz zawiążę i na tym skończę. To już wystarczy w zupełności. Teraz jest bardzo ważny moment, bo musimy naszą końcówkę linki wyprowadzić pod tą pętlą. Teraz wystarczy już całość zaciągnąć, pilnując tak, aby nam te nasze oploty układały się po kolei jeden przy drugim. Tak wygląda połączenie tutaj, jesteś tak wygląda połączenie za pomocą węzła. Albright, dwóch linek, oczywiście końcówki sobie odcinamy. Jedna. и друга.